We dwoje. Pod naszą leszczyną! Pestka była wzburzona. Wracajmy. Ani mi się śni! Pestka opanowała już uczucie zaskoczenia i zanim Ula zdążyła ją powstrzymać, wysunęła się naprzód. Podeszła szybko do leszczyny, zajrzała pod gałęzie i przywołała przyjaciółkę ruchem ręki. W zielonym, głębokim cieniu leżał młody chłopak. Miał zamknięte oczy. Śpi? Spytała ze zdziwieniem Ula. Śpi! Cicho, Dunaj! Pies usłuchał wezwania i odszedł na bok. Cofnąwszy się pod krzaki, mówiły pośpiesznym szeptem. Pestka, kto to może być? Marian mówił, że na pewno jakiś chłopak z Olszyn. W każdym razie ja go nie znam. Ale skąd się tu wziął? Może jest chory? E, tam chory. Wstawiony, nic więcej. Zauważyłaś? Pytała Pestka z gniewem. Leży na kocu Julka. Ale Julek zrolował koc i zawiesił na sznurku, żeby nie taszczyć za każdym razem, a ten sobie rozwinął i rozłożył się, jak na swoim. Musimy poczekać na tamtych, rzekła Ula. Pestka również zdawała sobie sprawę, że o rozprawieniu się z takim przybyszem bez pomocy chłopców nie ma mowy. Niestety mieli nadejść nieprędko. No to idziemy po nich. Niech się pośpieszą. Pestka zmarszczyła brwi. Tak też niedobrze. Jeżeli się obudzi, jak nie będzie nikogo, to może gwizdnąć koc i tyle.